Witam. Proszę przeczytać treść zadania, przyjrzeć się rysunkowi, który przerysowałem. Naszym zadaniem jest obliczenie miary kąta AOB. Proszę zauważyć, że w środku tutaj występuje O. To znaczy na pewno, że jest to kąt przy tym wierzchołku, bo ten wierzchołek tego kąta jest oznaczony jako O, bo tak się określa środek okręgu. Dobrze. Jest to kąt pomiędzy ramieniem tym, bo tu jest A i tu jest A, i tym ramieniem, bo tu jest B i tu jest B. Dobrze, zaznaczę ten kąt. Właśnie go wyróżniłem. Ten kąt, miarę tego kąta musimy znaleźć. To wykorzystajmy to, co mamy dane. Mamy dane, że tu jest 40 stopni, to w tym trójkącie A, O, C tutaj też musi być 40 stopni. Dlaczego? Dlatego, że jest to trójkąt równoramienny. Tak, ponieważ ten bok ma ramię o długości R, czyli ramię o takiej samej długości jak promień okręgu i ten bok również. Tak? Dlatego jak tu jest 40, tu też jest 40. Podobnie w tym trójkącie C, O, B. Jak tu jest 20 stopni, to tutaj też jest 20 stopni. Tak? A zatem kąt, wyróżnię go na zielono, ten kąt, jak byśmy go nazwali, gdybyśmy mieli taką potrzebę, A, C, B. Po środku byłoby C. Ten kąt ma miarę 60 stopni. 40 plus 20. To ja już wiem, że ten, o który nas pytają, musi mieć tych stopni 120, tak? Ten kąt ma 120 stopni, czyli dwa razy więcej niż ten. Skorzystałem tutaj z pewnej własności, takiej, że jak mamy okrąg, to jest jego środek, oparty na jakimś łuku, obojętnie jakim, niech to będzie łuk AB, tak? Nawet wyróżnię ten łuk na zielono. Tu mamy jakiś kąt. To inny kąt oparty na tym samym łuku, ale już wpisany, o taki, jest dwa razy mniejszy niż ten, tak? Czyli jeżeli tutaj jest alfa, to tutaj musi być 2 alfa. I ten kąt wpisany nie musi być w tym miejscu, on może być w tym miejscu, on może być w tym miejscu. On zawsze będzie dwa razy mniejszy niż ten.
Musi być tylko spełniony jeden warunek, że muszą oba być oparte na tym samym łuku. I tutaj tak jest. Ten różowy kąt oparty jest na łuku AB. Ten zielony kąt też jest oparty na tym samym łuku, dlatego z tego skorzystałem. Dodam jeszcze, że akurat to zadanie dało się obliczyć równie łatwo jeszcze w inny sposób, a mianowicie taki, że my wiemy, że trójkąt ma 180 stopni, tak? To policzylibyśmy sobie, ile ma mieć ten kąt. Tak samo policzylibyśmy sobie, ile ma mieć ten kąt. Dodalibyśmy miarę tego kąta plus miarę tego kąta i odjęli od 360 stopni, bo tyle ma cały okrąg. I by musiało nam wyjść też 120. Dziękuję za uwagę.